Bardzo się cieszę, jestem zadowolona, że z roku na rok na marszu jest więcej osób. Ja się sama zastanawiałam, czy organizować w Jeleniej Górze marsze, czy się one mają szansę udać. No i się udają, jest coraz więcej ludzi, a mało tego organizuję dlatego, że jest takie, mogę powiedzieć, ogromne ciśnienie, głównie młodzieży, żeby te marsze miały miejsce, żebyśmy przeszli ulicami Jeleniej Góry. Bo wiadomo, jesteśmy na mszy, modlimy się, pamiętamy, ale chcemy też pokazać na ulicach Jeleniej Góry, może powiedzieć tym osobom, które spoglądają z okna, się dziwią, o co nam chodzi, że my pamiętamy, że my walczymy o coś ważnego, bo walczymy o naszą tożsamość narodową, bo pamięć o bohaterach to jest walka o naszą tożsamość narodową, a bez tożsamości narodowej nie będziemy Polakami. Nie wystarczy mieć ciepełko, jako tako zorganizowane życie. Trzeba też wiedzieć, kim się jest. I dla mnie, jako dla nauczyciela, jako osoby bardzo mocno zaangażowanej w sprawy patriotyczne, jest ważne, byśmy na ulicach Jeleniej Góry manifestowali swoje przywiązanie do tradycji narodowych.
A kiedy ten marsz wyszedł, to Straż Miejska mówiła, że jakaś grupa, e, taka kontrmanifestacja również szła z wami.
Znaczy ja tego nie zauważyłam. Zauważyłam, że była to manifestacja, dołączyły się inne osoby, były piękne y, okrzyki, muzyka. Dziękuję wszystkim, którzy brali udział w tym marszu i wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania tego marszu. Mo, mo, moje biuro, pani Ewa Wołczyk, która to koordynowała, y, młodzież z ruchów narodowo-radykalnych, Solidarność, kombatanci, y, pan Julian Pyżanowski, osoba, która też wspierała mnie bardzo mocno w tych działaniach, księża. Ja bardzo dziękuję, że możemy iść, możemy to organizować i że to skupia coraz więcej ludzi. W przyszłym roku będzie nas jeszcze więcej.
Radnych kilku widzieliśmy, a wśród nich między innymi pan Leszek Wrotniewski.
No to bardzo pięknie, przecież my budujemy wspólnotę, wspólnotę w oparciu o wartości patriotyczne, o tożsamość, o historię. Ja się cieszę, jeśli radni, ja widziałam też tutaj nie tylko, widziałam też radnego Ładzińskiego, więc to znaczy, że przełamujemy takie stereotypowe myślenie. Jesteśmy patriotami, ważna jest dla nas Polska, odzyskujemy pamięć o naszych bohaterach, o których kiedyś należało zapomnieć.
Dla mnie jako patrioty to jest wielkie święto. Kultywujemy tą, tą tradycję od niedawna, bo pierwszy taki większy pochód był w tamtym roku. Wydaje mi się, że troszeczkę więcej było ludzi. Natomiast obchody w tym roku są bardziej takie, można powiedzieć, okazałe. Natomiast jak każda, jak każdy patriota łączymy się z, z, po prostu z, takim, z taką aprobatą dla naszych bohaterów, którzy walczyli za naszą wolność i chcemy co roku ich wspominać, nie tylko co roku, na każdym kroku chcemy zachowywać się tak jak oni i żyć z maksymą Bóg, honor i ojczyzna.
Na sztandarze M S Z, tylko M S Z czy inne organizacje również?
Nie, nie, nie. Wszystkie organizacje, które, wszystkie organizacje patriotyczne, które brały udział w walce przeciwko najeźdźcy i hitlerowski, i hitlerowskiemu najeźdźcy, i, i komunie, wiadomo, nie? I, i ubecji. I
Trzeba młodych zachęcać do tego, żeby pamiętali, żeby rzeczywiście doceniali to, Było zrobione kiedyś przez tych ludzi, którzy wielokrotnie byli mordowani albo generalnie byli pomijani.
Powiem szczerze, że tak, że jest pewna grupa, y, która została dobrze wychowana i która, której nie trzeba zachęcać, która kultywuje to y, co roku, i, ale jest bardzo duża y, rzesza młodzieży, która się po prostu tym nie interesuje. No i robimy wszystko, żeby, żeby ich zachęcić. I to nie tylko właśnie w tych dniach. Y, Jesteśmy kibicami naszego klubu jeleniogórskiego Karkonosze Jelenia Góra i, i też dajemy swój przejaw patriotyzmu na meczach. Też wznosimy okrzyki, utożsamiamy się z hasłami ku, żołnierzy, ku żołnierzom wyklętym i bohaterów z tamtych lat.